Ty zaś, synu... Aha, to jest Księga Ezechiela dwa, osiem, dziewięć. Ty zaś, synu człowieczy, słuchaj, co ja mówię do ciebie. Nie bądź przekorny jak dom przekory. Otwórz swoje usta i zjedz, co ci podaję. I teraz zobaczcie. Arogancja na poznanie jest grzechem. Kiedy przychodzimy na spotkania i słyszymy słowo, to my nie słyszymy je po to, tak, żeby zapisać sobie kolejne kartki w naszych zeszytach. Tylko my słyszymy to po to, żeby wprowadzić to do swojego życia. Żeby to wprowadzić do swojego życia. To jest po to, żeby wprowadzić do swojego życia. Dlatego ja często jestem zwolennikiem tego, mówię, przestań to słuchać już nareszcie. Zacznij wprowadzać do życia to, co wiesz. Nagrom ci te wszystkie informacje. Na co ci te informacje wszystkie? O przybytku, o świeczniku, o knocie, o grabiu. Po co to? To jest niepotrzebne. Posłuchajcie, to jest nam do niczego niepotrzebne. Jak żyje on, jak żyje ona, on she, ona he, czy tam na odwrót. To jest nam niepotrzebne do niczego. Potrzebne jest nam to, co będzie budowało nas. Mnie to, słuchajcie, mnie to pionuje. Rozumiecie? Ja też w ciągu dnia mam mnóstwo takich zajawek, że różnymi rzeczami chcę się zajmować, ale wiem, że niektóre życie, rzeczy wprowadzają mnie w śmierć, w śmierć, w śmierć. Nie chcę śmierci. Nie chcę śmierci do mojego życia. Nie chcę padliny, nie chcę żreć jakiegoś odgrzewanego jedzenia. Chcę to, co jest dla mnie dobre, to, co mnie zbuduje. Wiecie co? Ja na przykład jestem przekonana, że wierzę w to, że żebyśmy nic nie mieli, a tylko wiedzieli o tym, że jestem na nowo narodzony i to jest petarda. Jestem na nowo narodzony, idę i czynię różnicę. Tylko my nie wierzymy w to, co jest napisane. Rozumiecie? Nie wierzymy w to, co jest napisane. Jak Artur siedział w więzieniu, to prowadził szkółko, kółko biblijne i jak jeździli bracia do więzienia, to oni jeździli się tam budować. Oni nie mieli książek. Na wolności byli ludzie, którzy mieli wszystko. Książki, Biblię, usługujących, braci, nabożeństwa, grupy domowe, a oni nie mieli nic. Mieli nieprzyjemnych klawiszów, mieli, słuchajcie, siedmioosobową celę, kibel na środku, piardnąć nie można, bo, bo grypsują. Wiecie, o co chodzi? I wzrastali w Bogu. To, co się dowiadywali, to wprowadzali do swojego życia. I było przebudzenie w więzieniu. I ludzie z zewnątrz przychodzili do więzienia i się budowali, bo postanowili zjeść, tak? I wydać z siebie owoc. Zjedz, zjedz to, co Bóg mówi do ciebie. Nie to, co ja mówię do ciebie. Rozumiecie? Te wszystkie spotkania i tak dalej. Wiecie, po co to jest? To jest po to, żeby nas notorycznie zachęcać. Notoryczna narzeczona. Taka piosenka nawet jest. Notoryczna narzeczona. Chcieliśmy ją przerobić w kościele. <laughs> Przerobimy.
Notoryczna narzeczona. Notorycznie ją trzeba łaskotać, notorycznie jej trzeba kwiatki przynosić, notorycznie trzeba do niej mówić, kochana, może byś się wzięła za to, a może byś się wzięła za tamto. Nie, Bóg mówi, jesteś powołana. Jeśli jesteś nowonarodzona, to jesteś powołana. Jesteś powołana. I rzekł do mnie, synu człowieczy, zjedz, Ezechiela trzy, jeden, trzy. Zjedz to, co masz przed sobą, zjedz ten zwój i idź, a mów do domu izraelskiego. A gdy otworzyłem usta, dał mi ten zwój do zjedzenia i rzekł do mnie, synu człowieczy, nakarm swoje ciało i napełnij swoje wnętrzności tym zwojem, który ci daję. Wtedy zjadłem go, a on był w moich ustach słodki jak miód. Słodki jak miód. Posłuchajcie, niewiele potrzebujemy. Naprawdę nie potrzebujemy wiele informacji. Nie potrzebujesz wiele informacji, ale postanów, że to, co już wiesz, tak będziesz wprowadzał do swojego życia. Taki przebudzeniowiec powiedział tak, grzechem jest nie wprowadzać do swojego życia tego, czego już wiemy. Każda informacja, którą wiesz, a z której nie korzystasz, jest jak kamień na twoje serce. Jak kamień. Starzy przebudzeniowcy, jak się ich dzisiaj słucha, to oni mówili tak. Zobaczcie, jak oni się modlili. My dzisiaj mamy pełnię objawienia, rozumiecie? My, jest, my więcej wiemy niż oni kiedyś. Oni się modlili tak. Panie, proszę Cię, teraz uzdrów! Proszę Cię. Rozumiecie? My wiemy, że nie prosimy. My egzekwujemy, bo to jest prawo. Amen, amen. Masz prawo do uzdrowienia. A oni mówili, Panie, proszę Cię, uzdrów! I słuchajcie, ja mówię, Boże, w ogóle o co chodzi? Wiesz, ten leży i mówi, oglądam wczoraj jakiś tam kabaret yy, moralnego niepokoju. Leży gość, yy, kabaret o tym, o testamencie, leży, mówi, umrę, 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 umrę. Ja w ogóle nie umiera. I posłuchajcie, i Bóg mi powiedział, poczytuję ci za sprawiedliwość to, czego nie wiesz. Ja nie biorę na poważnie rzeczy, których ty nie wiesz. Oni nie wiedzieli, ty nie wiesz. Jeśli nie wiesz, to po prostu nie wiesz. Nie wiem, nie jestem oświecona, nikt mnie nie poinformował, nikt mi nie powiedział, nie wiem. Bóg mi to poczytuje za sprawiedliwość. Ale jeśli już wiesz, a nie wprowadzasz, to jest to grzech. Ja z tego pokutuję. Ja z tego pokutuję. Pokutuję z rzeczy, które wiem, a nie wprowadzam do mojego życia. Bo to jest po prostu grzech. Grzech. Musimy, posłuchajcie, musimy zacząć być prawdziwi. Jezus był prawdziwy. Taki do dotknięcia, można go tak było dotknąć. Taki był, wiecie, namacalny, nie? Religia mówi to, tamto, a on mówił, a ja wam powiadam. Piekło nic na niego nie miało. Piekło nic na ciebie nie może mieć. Jeśli publicznie grzeszysz, to publicznie przepraszaj. Taka jest zasada. Jeśli grzeszysz publicznie, to publicznie przeproś. Rozumiecie? Nie możemy od tego uciec.
Świat jest pełen dziwolągów i oszustów. My musimy być prawdziwi. Musimy stać się prawdziwi. Prawdziwi przed Bogiem. Zobaczcie, prawdziwi na spotkaniach. I zobaczcie, jak się trzeba odkorkować. Odkorkować się trzeba, żeby się położyć na twarz. Odkorkować się trzeba, żeby uklęknąć. Odkorkować się trzeba, żeby zapłakać. Odkorkować się trzeba, żeby podnieść głos do Boga. Odkorkować się trzeba, żeby podnieść ręce w ogóle do Niego, żeby podskoczyć. A, nie podskoczę, zmacham się. My wielokrotnie tutaj po uwielbieniu jesteśmy tak zmachani, po prostu pot z nas się leje, bo uwielbiamy Boga najpierw jak w ciele. Bo słuchajcie, w czasach Starego Testamentu, tak, chwała podnosiła się, tak? Teraz ona się z nas wylewa. W nas jest Bóg. W nas jest Bóg, nie tam, tu. Tu szukamy Boga. Tam są dla ciebie rozwiązania. Tam jesteś prawdziwy ty. Tam Bóg mówi do ciebie. Tam są twoje pragnienia. Tam jest twoje powołanie. W twoim duchu. W twoim duchu. W twoim duchu. Zajmij swoje miejsce w Kościele. Zajmij swoje miejsce w Kościele. Nie bądź turystą, nie bądź tułaczem, nie łaź w różne miejsca. Zacznij wprowadzać to, co wiesz. Zjedz ten zwój, zjedz tą Biblię, zjedz to, co Bóg do ciebie mówi. Wydaj owoc. Rozumiesz? Wydaj owoc. Jeśli jesteś w miejscu porażki, Bóg mówi, że często jest tak, że jesteśmy w dole zagłady. Tak? Pogmatwało się nasze życie. Posłuchajcie, życie nasze gmatwa się nie dlatego, że z winy Boga, z naszej winy. Musimy to też raz na zawsze załatwić. Życie nasze gmatwa się z naszych win, nie z winy Boga. Bóg nie ma w ogóle z tym nic wspólnego, on w ogóle jest w innym miejscu. Kiedyś mi w ogóle Bóg pokazał, że jest taka ciągła, jak gdyby cienka nić, taka w ogóle, wiecie, przebudzenia. Ona ciągle idzie, tak? Ona jest ciągle taka sama, jak gdyby nazywa się prawda. Prawda oczywista. Święty Bóg w ogóle, wiesz, w Chrystusie cię widzę, o, tylko tu cię widzę na tych torach. Wiesz, o co chodzi? Jesteś na nowo narodzona, kolejka została postawiona na tory, wypełniona Duchem Świętym, jest cud, w ogóle wagony za tą kolejką podążają, rozumiesz? Często jest tak, że w życiu wygląda to tak, że ktoś nam podoczepia jakieś wagony, ale też nie bez naszej zgody. Wagony są doczepiane, bo my się zgadzamy. Z kim? Z diabłem. Dobra, doczep mi tam tonę węgla. Będę wolniej jechać. Jadę jakoś tam. Brak mi ropy. Wiesz, o co chodzi? Trzeba... I teraz tak, na skutek tego, co wiesz, tak? Odrzucasz ze swojego życia rzeczy, tak? Wrogowie Boga odchodzą. Odchodzą wrogowie Boga, tak? Kolejka coraz lżejsza, żelazna, ciężka, tak? Ale pędzi. Maszyna po torach, nie ospale. <laughs> Ruszyła. Rozumiesz? My jesteśmy takimi maszynami. Posłuchajcie.
W naszym duchu Bóg. W naszym duchu Bóg. Któż przeciwko nam? Któż przeciwko nam? Nie bój się człowieka. Jeśli kogokolwiek się boisz, to przeproś go za to, że się go boisz. Jeśli masz coś przeciwko komuś, to mu odpuść. Powiedz, przebaczam ci. Jeśli kontrolujesz wiarę w czyimś życiu, to idź i go przeproś. My nie możemy tego robić. Jezus mówił do tych, którzy mają uszy do słuchania. Jeśli macie uszy do słuchania, to zrobicie użytek ze swojego życia, tak? Jezus w ogóle nie mówi do tych, którzy nie mają uszu do słuchania, ale mówi do tych, którzy mają uszy do słuchania. Nie kontroluj ludzkiego życia, nie mamy do tego prawa. Nie mamy do tego prawa. Nie możemy tego robić. Nie możemy do tego robić. Na wiele rzeczy w ogóle nie trzeba zwracać uwagi. W ogóle. W ogóle. To są śmieci. Nic nie warte rzeczy. Rozumiecie? Miłość. Wierzę w to, że śmierć mojej mamy zmieniła coś w moim sercu. Coś pękło. Coś po prostu pękło. Bóg do mnie mówi, zobacz człowieka. Zobacz człowieka, Agata. Zobacz człowieka. Człowiek. Umarłem za człowieka. Rozumiecie? Bóg umarł za człowieka. On umarł za ciebie. Za mnie umarł Jezus. Zobacz w człowieku człowieka. Po prostu. Zobacz w nim człowieka. Wiecie co? Moja siostra, mój brat i moja siostrzenica, wiem, że pozostał w ich sercach smutek. Nie ma mamy. Mój brat nie widział mojej mamy piętnaście lat. piętnaście lat. Wiecie, miał możliwość, tak? Nie usprawiedliwiam go. Miał możliwość skontaktowania się z mamą, miał numer telefonu i tak dalej. Ale mogłam ich osądzić. Mogłam ich osądzić i mogłam powiedzieć, dobrze wam teraz w ogóle, tak to jest, kiedy się nie masz człowiekiem relacji i tak dalej. Kiedy moja mama leżała w kostnicy i tam wszyscy mogli przyjść i się y, pomodlić, przyszedł też mój brat. Przyszedł mój brat i wiecie, dorosły człowiek klęknął tam w tej, w tej po prostu kostnicy, tak? Leżało ciało mojej mamy. On po prostu, wiecie, klęczał. Widziałam, że poraniony dzieciak w ogóle. Poraniony dzieciak, wiecie o co chodzi? Ale wstaje z tych swoich kolan, wiesz o co chodzi? Wstaje z tych swoich kolan, nachyla się nad tą matką, w ogóle, wiesz, całuje ją, sztywne ciało, łzy mu lecą, jej łzy lecą po, po policzku. Rozumiesz, o co chodzi? Ja mówię, Boże, w ogóle mój brat nie poznał jeszcze ciebie. Mama była dla niego wszystkim. Mama była dla niego wszystkim. I wiecie co? Ja mówię, Boże, jak mogę im pokazać Ciebie? Jak ja mogę im pokazać Ciebie? I mówię, wiecie co?
Jak wytłumaczyć komuś, że, że zwykłemu śmiertelnikowi, jak powiedzieć, mama jest w niebie? Wiecie, o co chodzi? No co ja powiem, mama jest w niebie, mama jest w niebie? No tak, mama jest w niebie. Oni też wszyscy, mama jest w niebie. Ale dla mnie to była walka, czy mama jest w niebie? Dla mnie to było bardzo ważne, czy mama jest w niebie. Tak, mama jest w niebie. Ja mówię, Boże, ja się modlę w ogóle, niech przyjdzie coś ponadnaturalnego do ich życia. Niech, nie wiem, sen, cokolwiek i tak dalej. Pomodliłam się o nich, posłuchajcie. Tej samej nocy wszyscy mieli taki sam sen. I siostra, i brat, i siostrzenica. Młoda mama usługująca w kuchni przy garnkach. To jest Bóg. To jest nasz Bóg. On zawsze odpowiada. On jest zawsze dla człowieka. On jest dla nas. Zobaczcie, On jest dla nas. Dla nas. Nieważne zasady. Nie? Nieważne zasady. Bądź z Nim. Bądź z Nim. Zechciej zjeść i wprowadzać do życia to, co już jesz. Chciałabym zakończyć tą sesję. Na drugiej sesji chciałabym troszkę powiedzieć do was na temat małżeństwa. Jeśli się zgodzicie. Amen? Amen. Więc zróbmy sobie, e, zróbmy sobie dobre pół godzinki przerwy. Dobrze? Ja też chwilę odpocznę i...